Siemaneczko, Angel666 Tester Gier. Słuchajcie, Asphalt 9 Legends zmienił się w Asphalt Legends Unite. Cokolwiek tutaj mamy, stwierdziłem, że ponieważ całkiem sporo grałem w tą grę, w ostatnim czasie dużo, dużo mniej, a wręcz od tej całej zmiany ja kompletnie w ogóle w to nie grałem. No dobra, mamy jakiś kolejny sezon. Ja jedyne, o co się martwię, słuchajcie, to czy nie zabrali mojego całego garażu, bo ja miałem tam tak dużo urobione. I co? Tylko to mogę wybrać, tak? Będę jeździł szalonym, złym królikiem. No dobra. To w ogóle białe to mi się kojarzy jak pasek z Windowsa. A teraz co ma być? Gadka? Wow. Cóż za wciągająca <laughs> fabuła. Co myślicie o takim sposobie wprowadzania do gry, bo Red Fox to my, a nie, my jesteśmy tu. A, okej. Tap anywhere to skip. Yes, definitely, I want to skip. Już nam dają nagrodę. Wow, karty. No jakżeż mógłbym się... Dobra, nie zabrali mi garażu. Ale są nowe auta, na które zbiera się karty. To się mogłem tego spodziewać. Tak, tego nie chcę, bo tą BMK mam dawno już zrobioną na Maxiora. Średnio mi się chce czytać to wszystko, jeśli ma być szczery. Hazard level. Dobra, mamy pierwsze zlecenie. Test inicjacji, no i co? Avoid obstacles and reach the finish line in time. Jejku, ile tu jest klikania. Ja rozumiem, że to jest jak samouczek, ale...
No dobra, będziemy się ścigać czym? Koenigseggiem Jesko Absolut. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Gdzie ja w ogóle miałem tutaj sterowanie w tej grze? Nie pamiętam. Nie miałem jak sprawdzić. Chyba miałem w te rzeczy nie uderzać, jak myślicie? Aha, ale w to mogę uderzać. No spoko. Jejku, czuję się, jakbym w ogóle nie miał kontroli nad tym autem, tyle wam powiem. Nie wiem, czy za dużo grałem w inne gry, ale... No dobra. Chyba nie skoczyłem tak, jak powinienem. Rozwalmy jakiś radiowóz może. A muszę mieć nitro do tego. Dobra, nazbieramy. Ile tu mam jeszcze tak jeździć? Powiem wam, że to jest słabe. O, wywalił się. Dlaczego nie ma w ogóle dźwięku auta, tylko jest muzyka? Co jest? Chyba nie dojechałem na czas. A może? O, ależ oczywiście jestem fantastyczny, zrobiłem to. A czy to mnie zachwyciło? Nie. Nowe jakieś widzę nagrody są. Masa nowych nagród. No wszystko wygląda inaczej. W starym Asphalt 9 Legends ja już miałem wszystko obcykane, a tutaj człowiek się czuje jak jakiś świeżak po prostu. A to co, że co? Nie, nie odbieramy. Zobaczmy. Aha, ta pierwsza misja jest zaliczona. Carry my transmitter and connect it to different firewalls to complete the race. Wiecie co? To tak bardzo śmierdzi mi na siłę zrobieniem czegoś, że ja tego jak na razie nie kupuję.
Nie no, przyznajcie szczerze, szary. No może z tym brokatem jakoś to się prezentuje. Ej, nie, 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 nie. Ja chcę niebieski wziąć. Albo pomarańczowy. Pomarańczowy wygląda, że jest szybki, nie? Czerwony, bo jest czerwony z czarnym. Taki bierzemy kolor. Okej. Tak, wybieram, potwierdzam. Mhm. A teraz dam beki, nie będzie tego koloru? Nie, jednak jest. Wow. Dobra, zobaczmy, co będzie dalej. New Mechanic Gameplay. Ok, breakthrough. Shockwave to break objects you will find on the track. Ale coś takiego było już przecież. To jaka to jest nowa mechanika? No zobacz. Czy ja tu mogę skręcić? Nie, nie mogę. A proszę, tego nie mogłem rozbić. A to niespodzianka. No, że ja tam... Nie, strasznie, strasznie dawno nie grałem długo w tą giereczkę i muszę się lekko odnaleźć, także musicie mi dać chwilę na to, żebym się odnalazł właśnie. No dobra, mamy tak jak było, to się nie zmieniło z tymi rodzajami. Potwornie kolorowa jest ta giera teraz. Już? Ledwo co zacząłem jeździć, no tak, ale w Asphalt 9 też były krótkie zawody, no to tu nie ma co się dziwić. Tak, oczywiście. Patrząc, ile mam kasy nazbierane, że to są jedynie 63 miliony, to na pewno potrzebuję waszych drobniaków.
Take a look around me, taking pages from a magazine,
Ale czemu mi się wydaje, że ja mam drugą misję niezaliczoną?
looking for the answer. Ever since we were 17, you know if truth can be a weapon to fight this world of ill Intentions.
Pinned Mission, co to jest?
A new answer to the same question.
Co, że jak jeszcze raz ją przejadę, to
How many times will you learn the same lesson?
co?
I think they got it all wrong.
Nie no, jeszcze raz jej nie będziemy jechać. Zobaczmy, no ile można pograć w darmową grę, chciałbym zwrócić uwagę. A może przemalujemy sobie znowu samochód, żeby nie było tak nudno? Co wy na to? Niebieski teraz. Upgrade'y? Nie. Ta gra mnie nauczyła, że standardowym samochodem mogę wygrać, jeżeli gra mnie nie zmuszała do tego, że musiałem upgrade'ować. Countdown, czyli odliczanie jakieś. Mało tu wiadomo, gdzie tu będzie gleba. Za wolno się obracałem. Mało tu wiadomo, gdzie tu się ma jechać teraz. Dla mnie tu jest za duży chaos, gleba. Strasznie zmienili Asphalt 9 i powiem wam, że zastanawiałem się nawet nad stworzeniem serii w tej chwili z tej gry. Ale teraz mam poważne wątpliwości, czy ja bym takie coś chciał robić. Żeby przejść sobie jakby tryb fabularny tutaj. O, dokładnie poprzednio jechałem tak samo. O kurde, jakiś czas mi się odlicza. Nie! Nie! Uff. Ho, ho, ho. Jednak te dwa dzwony, zobaczcie, jakie miały znaczenie. Trzeba było się już naprawdę skupić na sam koniec. Dalej mamy te dzienne zadania, bo właśnie było, że je zrealizowałem. No i musimy zobaczyć, co będzie dalej. No i znowu się powtarza sytuacja. O, proszę, tu nie zdobyłem maksymalnej liczby punktów. A jak tutaj nam to pokaże? A dobra, tu jest tylko taki level. Aha! Czyli jakbym częściej grał chyba w jakąś misję, to będzie mój level rósł, przepraszam, żeby się poprawnie wysłowić.
I można zebrać maksymalnie 10 tysięcy punktów. Czyli wygląda na to, że gra nas namawia do tego, żeby... No dobra, Legend Story to tak macha, że niech będzie, że sobie w to kliknę. Bundles, czyli w skrócie, o proszę, daj kasiurę, daj kasiurę, daj kasiurę. Tak właśnie wygląda darmowy Asphalt 9 wyglądało, no i tak samo ta gra wygląda. Potrzebujemy 14 tysięcy punktów, a mam tylko 11. Co to oznacza, że no muszę chociażby te zawody pojechać jeszcze raz. Dobra, tym razem nie przemalowujemy i lecimy, zobaczymy, co się będzie działo dalej. No i spróbujmy zdobyć więcej punktów. Chwila. Znowu gleba. Co jest? Przedtem tak łatwo się skakało na tych wszystkich rampach, a teraz to skakanie bardzo kiepsko to wychodzi. Dobra, unikam skakania, ale pojedziemy sobie teraz inną trasą. No, to się wam powinno bardziej podobać, tylko ja nie mam bladego pojęcia, gdzie mam jechać. To jest strasznie słabe. Nie chcę ramp. Dobra, fuck the shit. Tam było jakieś razy dwa. Wiecie co, jak dobrze pamiętam, mam nabite w Asphalt 9 chyba 350 godzin miałem. I jeśli mam być szczery, to Lego jakieś już 2K Drive było dla mnie jakieś ciekawsze. Dobra, jest urobione 8000 i mamy dostęp do kolejnej misji. Do kolejnej potrzebujemy 15, więc tak naprawdę bardzo mało musimy urobić. Zobaczmy, ile tu w ogóle jest tych misji. Mamy czwartą, piątą. Aha, i teraz się zmieniają nazwy tych misji. I zmieni się chyba też auto, którym będziemy jeździć. Okej. Klasyczny wyścig wyglądało na to. A, nie przeczytałem. You need to upgrade it? You will use this car for this races only.
Nie wiem, czy ja się do tego wszystkiego przekonam, naprawdę. Na pewno zmieniam kolor, bo już mi się znudziło to auto. O, biały z czarnym też to ładnie wygląda, spoczko. No i lecimy. Zobaczmy. O, jaki Aston Martin stuningowany. 1 na 1 wyścig. No dobra, zbierzmy sobie nitro. O kurde. Koleś, już cię wyprzedziłem. Cienki jesteś. Jaka to jest koszmarnie kolorowa gra. Co oni z tą grą zrobili? O kurde, ta świnia mnie wyprzedziła. O nie, tak się nie będziemy bawić, koleś. Już cię gonię. Piękny drifcik, długi. Oj, źle! No właśnie. Czułem, że to nie było opłacalne. Ale jak? On jest jeszcze... Uuu, rozwalił się typo. Aha, co tutaj? Dobra, spróbujmy. Dobra, 57% dystansu. No to spróbujmy my się już przede wszystkim nie rozchrzanić. Trzeba bardzo śledzić minimapę. To pod publikę troszkę. Ta w wodzie, na pewno bym w wodzie tak jechał i nie tracił prędkości. Czy są tu na kanale jacyś fani Asphalt 9? Pamiętam, że miałem jakiś komentarz o to, kiedy Asphalt 9 u mnie się pojawi na kanale. No to właśnie się pojawił i wygrywamy kolejne zawody. Bez problemu już tym razem. Mam nadzieję, że jest full na full. Zaraz to zobaczymy, jak nas ocenili. No i co? Och, nagroda, kolejna sterta kart. Ta gra po prostu uwielbia rozdawać karty. Dajcie fulla? Furę dostałem! Porsche Mission R. O, co wy na to? Unlock? Later? Later. Wiem, że byście chcieli to zobaczyć. O proszę. I nas przenosi gdzieś. Welcome to the ghost in the dark. Czyli co? Duchy w ciemności? Ale...
Znowu we need to talk. You're stalking me now. I'm warning you. Someone coming for Syndicate's leaders. I found a picture at the blah blah blah. You came. Ale tym razem zobaczcie, już nie ma, że jesteśmy my jako me, ja, tylko jest rozmowa pomiędzy Red Foxem, z którym przedtem niby rozmawialiśmy, zakładając cały czas, że Red Fox to nie jesteśmy my. Kompletnie mnie taka fabuła i taka klikana pogadanka nie wciąga. Nawet leniom śmierdzącym nie chciało się tego nagrać, żeby to było cokolwiek ciekawszego do słuchania. I to po tak dużym tytule, jakim jest no Asphalt, cała seria. Gdzie mogę kliknąć, żebym kuźwa to pominął? Nie podobają mi się te zmiany. Naprawdę, jestem bardzo na nie. No zobaczcie. Follow me. No chętnie pójdę za tobą, no. Ale gdzie? What the... Przecież napitalam wszędzie. Back zadziała? Nie. Dobra, nie kapuję, czy gra w tym momencie się skraszowała, ale no jest to coś bardzo dziwnego, bo ja nic kompletnie nie mogę zrobić na ekranie. No więc <clears throat> stało się dokładnie tak, jak zakładałem, czyli gra się zwiesiła. Teraz jesteśmy już za to po restarcie w klasycznym menu, jak widzicie, które oczywiście jest odmienione. Mnie <clears throat> interesuje dawna, ta klasyczna kariera i ona cały czas jest, słuchajcie, dostępna. Przy okazji mogę się trochę pochwalić, że doszedłem dotąd. I może kiedyś jeszcze będzie mi się chciało w to pograć trochę, żeby dojść do końca. I tak uważam, że niemało tutaj spędziłem czasu. Ale pytanie, jak teraz wejść do tych specjalnych eventów? Bo Ja tego nie wiem. Na ten moment. To są typowe dzienne misje, tylko oczywiście wszystko jest pozmieniane. I powiem wam, że mam małą zagwozdkę. No więc tak. W sumie mało się rzuca w oczy ten żółty kolor, prawda? Przy tym zdominowanym tutaj przez fiolet. No ale dokładnie tutaj wchodzimy, żeby sobie pooglądać to, co walczymy. A dalej nie wiem, co zrobić, żeby... No, doszliśmy gdzie? Doszliśmy tutaj, tak? A nie, do tego. Parę razy udało mi się dojść do końca. W starym asfalcie wygrywało się bańkę. O, koniec za jeden dzień i 15 godzin. No w sumie to mnie to ryba. A, niech będzie, że sobie odbierzemy wszystko, bo... No, widzicie, w sumie dla kogoś, kto już ma tak dużo godzin jak ja, to tak naprawdę niewiele się dostaje. Oczywiście bardzo mało w to, tak jak mówię, grałem, więc dlatego to tak, a nie inaczej wygląda. Ale najlepsze jest to, że no tu jest to typowe menu, oczywiście jest wszystko pozmieniane. A ja, słuchajcie, dalej nie odkryłem, jak dostać się do tego nowego trybu undergroundowego. Lipa. Okej, co jeszcze jest nowego w tej wersji? Więc tu już byliśmy. Do Daily Events to mamy klasyczne te codzienne misje, gdzie można sobie zgarnąć kasę, bla bla bla, albo karty. To wszystko się w sumie nic nie zmieniło. Multiplayer, no karierę już pokazywałem. W specjalnych eventach przegapiłem to, bo tu mi się pojawiło Ghost in the Dark. To, co tak dominowało, że od początku gry was zaprasza i tak dalej, no ale niestety ten jeden zwis spowodował, że delikatnie mówiąc się coś no wiecie, zepsuło, chciałem naturalnie powiedzieć. I doszliśmy do momentu, kiedy powinienem zaczynać Ghost in the Dark, ale czy to zacznę jeszcze?
Ile tego jest? Survival Alliance? Nie wiem. Może się zdecyduję to nagrać, ale to musicie mnie do tego zachęcić, słuchajcie. A więc jeżeli są tutaj miłośnicy serii Asphalt, dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć coś więcej z tego, bo ja, prawdę powiedziawszy, no mam bardzo mieszane uczucia i jestem lekko na nie, ale zarazem jeszcze dawałbym cień szansy tej grze, bo to, co widzieliśmy tutaj w tych pierwszych kilku wyścigach, raptem ilu? Czterech? No czterech. Plus chyba ten jeden wprowadzający jakiś taki, powiedzmy, chaos, za dużo kolorów, a może po prostu jestem za stary i marudzę jak jakiś boomer. Możecie mi to też napisać. Luz, każdy może mieć swoje zdanie, także ja z tym nie mam najmniejszego problemu. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o Asphalt 9. A ja sobie tam niech będzie, że jeszcze coś tu odbiorę. To już w sumie odebrałem. Skoro mogę, popatrzmy, jak to wszystko wygląda. No wygląda to po prostu w lekko odmieniony graficznie sposób. No ale to każdy wie, że Asphalt 9, no to jest gra, która jest, prawda, nastawiona na to, żeby przyciągać gracza do tego tytułu i wyciągać od niego hajs. Ja natomiast chyba już po prostu się zmęczyłem trochę tą grą. No ale dobra, koniec pierdzielenia. Ja się żegnam z grą i z wami Angel666, Tester Gier. Pamiętajcie, chcecie więcej Asfalta? Piszcie. Cześć!